Adrian, Sebastian, wstawajcie, macie 5 minut, żeby się wyszykować. Nie obchodzi mnie, jak to zrobicie, ale już od pół roku obiecujemy babci ten wyjazd.
Dobra. Jestem gotowy. Dobra, mamo. Ja już jestem.
Okej, ale gdzie jest Sebastian?
Babka kurwa, lecimy!
Ej, Seba! Patrz! W końcu, po tylu próbach, mam własnego homunkulusa.
Ty, ale chuj mnie boli, na co ty chory jesteś? Wypierdalem jestem, bo mnie jeszcze zarazisz.
Ale to eksperyment.
Ty, a co ten ogóras taki dziwny? Wkurwia mnie.
Ogóras? <laughs> Ty idioto, przecież to jest dynia. Ty na fizykę nie chodziłeś?
Ta, dynia. To zaraz walę tą dynię na Ty, dobre, dynię na dynię, ale kurwa.
No i gitara, <laughs> siema, człowieku, ogóras wyjaśniony. <laughs>
Spierdalaj, Seba, nie chcę cię znać.
Ale Karyna, proszę, daj mi ostatnią szansę, już nie będę cię bił. Mam kwiatka i nawet wiersz napisałem.
No dawaj tego wiersza.
Kocham cię, Karyna. W ogóle jesteś spoko. Fajną masz pizdeczkę, ale wolę czoko.
Boże, Seba.
Ty, nie woź się tak, bo zaraz cię walę na dziąsło i znikniesz jak dinozaur.
Dobra, mordo, trzymaj jeszcze swoją torbę.
No, dziękuję za gościnę.
Daj znać, jak dojedziesz i pamiętaj, żeby w pociągu bileta skasować.
Kogo mam kurwa skasować? Ty, mordo, fajny ten DJ, co to za DJ?
Jaki DJ, człowieku, to Bob Marley, co ty nie znasz?
Nie, no oczywiście, że znam, to ten co ziółeczko wymyślił.
No może nie wymyślił ziółeczka, ale na pewno zapoczątkował kult reggae.
Ty, a co ty pedał jesteś?
<laughs> Jaki pedał, człowieku, o co ci chodzi?
No jak to co? Kto słucha reggae, ten rucha kolegę. <laughs> Gitara, siema. Ty, a pokazać ci jak zrobić tak, żeby dupeczka się zakochała od razu w tobie?
Ta, ostatnio pokazałeś tak, że dostałeś śmigło na ryj i się skończyła twoja kariera.
Dobra, ty tamta jakaś spierdolona była. Patera. Ale Manirka, lubisz może ziemniaczki?
A czemu pytasz?
No bo wrytę mam wielką, ty. <laughs> Pierdolę, zostaj pedałem. Kurwa. Taka dupa z takim pedałem? A pizdy razem golicie?
Mordo.
Ziomek.
Dajesz suba?
Albo telefonik.
No i odwiedzasz pozostałe wideo?
Albo my odwiedzimy ciebie.
No, dokładnie.
<laughs> Dawaj, pokazuj im.
Dawaj.